Musisz mieć 50% wygranych i przegranych, tak?
<laughs>
Innej opcji nie ma.
Co on zrobił? Co on zrobił?
Miałem o tym. Kurwa.
Cztery body shoty, żeby zabić.
Pierdolę.
Ale spotejtowałem.
What the...
Ja też nie wiem, to może być gościu.
O! Dead Eye? Dead Eye? Co on robi?
Lag. Laga miał.
O! O!
O!
Ale to było dobre, Bęcek. Zesrałem się.
You're here.
A, fuck. A...
Kurwa, no jebany snajper. No mam nadzieję, że mu stary, kurwa, nie wiem.
To samo, to samo.
Hey.
Co mnie ratuje?
Bo znowu wie jakiś jest.
Dobra, ale ja mam ultimate.
Co jest?
<laughs>
Ale ich rozkurwiłem.
Clean.
Nieraz jeden gdzieś tutaj był.
We have spike.
Leży, a to chyba drugi. Nice.
A, drugi.
Ale jestem najlepszy na świecie w tę grę.
Kiem, no kurwa, jak się najebie raz na miesiąc porządnie, to kurwa alkoholizm od razu.
Prawda?
Prawda, w tym miesiącu dwa razy, ale to <clears throat> była okazja. A, czyli jakby była okazja <laughs> 7 dni w tygodniu, to bym chodził najebany ciągle, tak?
No tak.
W takim toku rozumowania.
Kurwa, na plecach jeszcze mi wyskoczyła jebana.
Hop, oszukujesz. Dostaniesz reporta za używanie taktyk w tej gierce.
Sowa tu jest? Czy mogę plantować?
Ciężko stwierdzić na takim etapie. Sowa tu zawsze jest.
Suka jebana!
Sowa to jest ninja.
Suko. Na kolana i rób loda.
Co ja kurwa kupiłem w tej rundzie? Tłumaczę mi to.
Help me!
A! Pff, nie byłem w tym zasięgu tego. 55.
Nice.
Nice.
Ty masz 3 kile, dobry jest.
Mid, mid, mid bardziej. Mid. Mówiłem mid.
No nie, to ten cwel, co mi heada zawsze sprzedaje w ciągu ćwierć sekundy! Ale rozjebałem tę rundę w chuj.
Faktycznie tam. No, nice, nice.
Congratulations.
Nice. Masz fanta. Hop.
Wiem, sprawdzałem sobie.
Nie wierzę. Pod ostatnią sekundę skończył mi się sprint. On jest slow.
Nie, on jest martwy. Haha.
Mamy ultimate.
Ale to...
Ultimate właśnie. Jeden góra będzie. Góra. I lewo.
Jeden po lewej, jeden po prawej.
O,
Idź na górę.
Kurwa, blisko!
tak.
Ładnie.
100 obrażeń dostał.
Idiota. Miał z pół godziny. Sterowanie tym dronem jest jakieś dziwne. Nie ogarniam go.
No tak sobie lecisz powolutku.
No to właśnie. Nie podoba mi się to. Powinien biegać tak szybko jak na latać. Jeszcze powinien móc robić śrubę i beczkę.
Śrubę i beczkę, dobra. Chodźmy na A, chodźmy na A, znaczy na B.
Okej, w ogóle jadę sobie lasem autem, a tu kurwa nagle trzech Hindusów i machają do mnie, nie? Żebym się zatrzymał.
Od naszego tego! Kurwa, jak tego nie widziałeś?
Ja przez smoka przylazłem, ty lewą stroną biegłeś tu.
Ja wskoczyłem na górę, więc nie mogłem w niego strzelić. Ale było go widać i fizycznie, i na mapie, i...
Ja w smoku byłem, jak ja wracałem, to od razu dostawałem w plecy.
Nie wiem, wkurwiłeś mnie.
Zjebałeś.
Nie, ty zjebałeś.
Ty zjebałeś.
Zero awareness masz.
Lewej śpi.
Zero awareness. A ja nic nie zjebałem, bo kurwa byłem na górze, rozumiesz? Nie miałem na niego w ogóle pola widzenia. Widziałem tylko skacząc na górę, że chłop jest wcelowany w to miejsce, z którego cię zabił, a ty jesteś ślepą kurwą.
A ja w tym czasie wychodziłem ze smoka i nie miałem w ogóle nic. Żadnego
To może nie rzucaj tego swojego spierdolonego smołka, skoro nie widzisz.
Ale to ty rzuciłeś tego smoka, to był twój smoke.
A.
Przecież ty kretynie jebany, on był tutaj, kurwa. Co to za mapa jest spierdolona? On był tutaj, a ty wychodziłeś tutaj.
Jakiś smoke był na sajcie.
I w jaki sposób ten smoke, jak ty byłeś tu, a smoke był tu, ci przeszkadzał z chłopa tu.
Nie, ja siedziałem...
Ty jesteś chory na głowę! Jesteś chory na głowę!
Ja tutaj przechodziłem.
Ja pierdolę, jaki odpałka.
Jesteś głupi, jesteś po prostu głupi!
No nie wiem, on kurwa daje.
Ja pierdolę, ten Feniks ma permanentnie ulta.
Fucking report. Zjebał smoka. Po co w ogóle tego smoka rzuciłeś?
Nie to! To ty debilu jebany, jesteś ślepy! Boże, jaki rozrzut, ja pierdolę. Nie mogę grać z Nirastem, bo jest kretynem, no nie mogę, no.
Ale po co rzuciłeś tego smoka na sajta, jak już wbiłeś na niego?
Ale wyjaśnij mi, w jaki sposób ci... Po pierwsze, rzuciłem tego smoka, zanim wbiłem na sajta. Po drugie, ten smoke w żaden sposób ci nie zasłaniał tego typa. On był od naszego respa, rozumiesz to, kretynie głupi?
Słuchaj, wlazłem w tego smoka, wychodziłem z niego i zacząłem już dostawać damage.
O Boże, jaki ty jesteś głupi. Jaki ty jesteś tępy, o.
Ultimate leci, uważaj.
Yeah, on utknął na tej ścianie.
Kurwa, ja mam karabin, myślałem, że mam Guardiana i robię pestki. <laughs> To ma pakę.
O, dobra, nie spodziewałem się, że on ma po wskrzeszeniu jeszcze raz ulta.
Chujowo, nie mogę cię podnieść przez ścianę, żeby cię zabili.
Czekaj, mam pomysł, mam pomysł.
Już mogę swoją ścianę postawić.
Nieraz nie umarł.
Ona jest przy mnie, ona jest przy mnie. Jest przy mnie minus 120. Ale ładnie te rundy zagrałem.
Dzięki.
Gdzie ona jest? What? Za tą skrzynką, kurwa, jakimś cudem była schowana.
AWP jeszcze.
Nice, Bęcek. Masz planta? Masz.
AWP będzie od Mida. Leży AWP. Mida też.
Co to za gówno leży?
<laughs>
<laughs> Aha, to jest jego ult, o nie! O nie!
Ona była oślepiona dwoma fleszami i jeszcze moim okiem.
Najlepsza gra ever. Co to było?
Ten ult jest zjebany.
Jak ludzie za mną jeszcze zginęli, nie rozumiem.
Zajebał mi w nogi, kurwa, z AWP jeszcze później łeb od razu pierwszy.
Nie! Nie! Zrezowałeś gościa 1-6.
No on tylko leżał w dobrej pozycji.
Lewo na schodach był snajper.
Patrz, kogo zrezowałeś.
Dimensional drafta. Znaczy drifta.
On sejwuje. <laughs> TPG.
Te ręce, które rozrywają z powrotem jakby wymiar, są tak chujowo zrobiona ta animacja.
Wygląda, kurwa, jakby udawał, że drzwi, kurwa, automatycznie otwierane, kurwa. Do
Co on robi?
Właśnie tego typa zrezowałeś, tego typa zrezowałeś.
galerii otwiera.
No tylko on leżał w pozycji do zrezowania, co ja ci poradzę.
Nie, minus 92. Kurwa, miała lepszą broń. Ja pierdolę.
Się zastanawiałem, co to jest w ogóle, że tak się tutaj... Jakaś kuleczka? Co Vandal? Jebana Vandal.
Planting A.
AWP.
No.
Defuzuj po prostu. O, spaliła się.
<laughs>
Nice. Ty znowu, kurwa, z tym spaleniem. Pierwszy raz pamiętam, jak to. One.
O. Useless, ale spoko.
Dobra, ultimate prediction.
Stawiają już?
Nie, nie, nie słyszałem planta. Bez czysty jest. Lewo coś, dźwięki. Tak, jest tam lewo. Bez. Uciekł na górę. O, jest lewo.
Nice.
Bo się do rogu schował zamiast na górę.